Siemano, jedziemy, słuchajcie, na wycieczkę.
My jedziemy tym.
Pokażę wam camping. Znaczy to nie jest camping, tylko park, camper park. Zobaczcie. Tu stoimy. Zobaczcie, jakie tu są te skały, to są chyba, chyba. Nie, to piach jakiś. Mario, przywitaj się pięknie.
Ślicznie. Przywitam. Z kwiatem w gębie, cześć.
<laughs>
Jak tam?
Cieplutko jest, nie?
Tak.
Za skład autobusem się wybierają, a my jedziemy samochodem. Siema.
Siema.
Ładnie tu, nie?
No może.
<laughs> Może być, może być.
Jeszcze żeby was nie było, ale to wiesz, poza tym jest okej, no.
No ale jak jesteśmy, no to już niech będzie, nie?
No, no to trudno, no niech będzie, no.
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 No i słuchajcie, jesteśmy w Sandomierzu, przyjechaliśmy. Brygada wysiada. Alanek, pomachaj. I idziemy po Justynkę na dworzec. Tylko gdzie tu dworzec? Ładnia, ładna pogoda, nie?
Zapytamy.
Nie wiadomo, gdzie jest woda.
No właśnie. Ładna pogoda, bardzo ładna. Masz tą pineskę jej?
Tak.
I gdzie ona jest?
Siedem. A, ona to jest teraz. Jakoś kurde nie po tej stronie.
Mówiłam ci.
Relacje.
Idziemy na lody.
Idziemy na, idziemy na grzane wino, słuchajcie, za bramę. Mamy wejść za bramę. Tu staniemy, sobie fotę zrobimy, nie?
Może ojca Mateusza spotkamy.
Chcesz spotkać ojca Mateusza?
No może spotkamy go.
Idziemy na komisariat.
Tak.
Jest w bocznej ulicy.
Patrzcie, koleś sobie chodzi na linię, żeby nie spadł tylko.
Miesiąc tu by... Ja ile tu byłem?
Na nas.
Dwa miesiące? Z miesiąc? Dwa miesiące.
Podoba ci się?
Ja tu byłem dwa miesiące jak Smenka w wojsku.
A. W zasadniczej służbie wojskowej?
No. No.
O! Siad ojca Mateusza.
Proszę bardzo, winko.
O, jakie przywitanie!
Proszę, Sylwuję.
Dziękujemy! Ojej, jakie gorące to winko, pyszne.
Świeżo zrobione, no.
Marcinek, a co ty taki smutny jesteś?
Zimno mu w nóżki podobno.
A, ja.
Ustawcie tutaj się wszyscy. Łukaniu, odwróć się.
Musiałby szybciej chodzić.
Robimy fotę! Jesteśmy tutaj, na rynku.
To jeszcze będzie Mario przecież.
Mario, Justynka jedzie, wszyscy jadą.
Idziemy. Kupiłeś, kotek, bilety? Gdzie idziemy?
Gdzieś strzał, tam strzałki są, zobacz.
Mateusz, ojciec Mateusz. Idziemy? No chodź.
No chodź.
Idziemy. A my już mamy, to możemy iść.
Pana, bo on teraz degustuje.
Aha.
Chodź, Łukaszek, my mamy bilety, to tak, chodź. No. No. Idziemy oglądać, słuchajcie, figury woskowe ojca Mateusza. O. Tutaj to ciepełko, nie? Wystawa. Wejście z okazaniem biletu. Musimy poczekać na wezwanie obsługi. Dziękujemy. Czekamy na wezwanie obsługi. O, tak.
Jakaś większa grupa? Nie? Ile osób?
Ciężko powiedzieć.
Eee, osiemnaście?
Nie liczyliśmy się.
osiemnaście?
Znaczy my, my dwoje. Możemy nie być z nimi. Oni tylko haju robią.
Już wszyscy Państwo wejdą razem.
Wiecie tam
Proszę wejść i poczekać w kościele na całą grupę.
Dobrze. Kościół.
cztery osoby.
To tu kręcą ten film? Właśnie w tym kościele, tym malutkim?
Jak Państwo wejdą, to ja dopiero wszystko opowiem.
A, czekamy.
Otwierajcie wyroby przy ołtarzu.
Przy ołtarzu. Jakie witraże. Naprawdę jak kościół, nie? Jak się tak stoi przodem, to naprawdę to jak kościół wygląda.
Ale nawet zapach jest jak w kościele.
No. Taki kadzidło jest, no.
Ale ja do komunii nie przystąpię, bo nie byłem spowiedzi.
Ale to siadaj, chodź, ja cię wyspowiadam.
Tobie komunii to nikt nie da.
To będzie minuta pięć.
Ty się ewentualnie tego wina napijesz mszalnego. <laughs>
O.
Ej, zbierz na tacę, Łukasz. Bierz na tacę. Agnieszka z dziećmi siedzi.
Ale pachnie kościołem, co?
Edytka, na tacę zbieramy. Masz pieniądze?
Mario, na tacę masz? Na tacę zbieramy.
Na tacę zbieramy.
No ja nie mam. Chodźcie, siadajcie, dziewczyny.
Ostatni raz przy ołtarzu.
Daruś, co ty tam masz na ten obiad? Ci dała Natalia. Ruskie masz? O, zdrówko, koleżko. Co ty tam?
Znaczy nie ruskie, to teraz ukraińskie są.
Ty, ale on to naprawdę, wiecie co? To wygląda naprawdę jak ży... Ja to się tego człowieka boję, powiem wam. Ej, strasznie wygląda, nie?
Zaraz tą kawą.
Ja, on wygląda jakby wstał, jakby miał wstać.
Mam już tę fotę, czy nie?
Masz, Daruś, masz fotę z ruskie. Ty, ale one są prawdziwe, zobacz.
Zrób sobie zdjęcie z tym
Nie, nie, nie.
Nie są prawdziwe?
człowiekiem.
Zaschły już.
Ty, a ta Natalka też. Sztuczne. Jezu, ale bardzo prawdziwa ona jest.
Ale mnóstwo mi zrób. Mnóstwo mi zrób.
Wiecie, że mnie takie figury to przerażają?
Ty, ale te pierogi to ci powiem, że jakby ktoś postawił na stole, to by dziabnął, nie?
To by dziabnął.
Takie realistyczne, nie?
Bardzo, to jest wszystko realistyczne. No, jakaś spiżarenka, proszę bardzo, kuchnia Natalii.
O, idziemy na komisariat policji. O, Pawełek ma nową rolę. A te... Jezu, naprawdę powiem wam, że one są straszne te figury. Bardzo takie realistyczne.
No zaraz.
Nie, po tych to już widać, że są.
Tak, ale tamten przerażający jest, no.
Chodź. Teraz tu.
Zrobię sobie tutaj fotę z tym na komisariacie.
O, ten przy stole, nie?
A co on taki smutny?
Ale, to, no wiem, no ale portret.
Aresztowany. A nie ma aresztowany?
Ja jesteś aresztowana.
Aresztowana jest! Czekaj, czekaj, ja pierwszy.
Jak tam, Łukaszek? Zobacz, jakie tu są rzeczy.
Wera, ale patrz tutaj! Chodźcie tutaj do celi, patrzcie.
Do celi? O Jezu, patrz! Człowiek leży. To, a tu ojciec Mateusz jest wyświetlany. Ty? O matko, ale czemu on jest taki łysy?
Marcin, patrz tutaj.
Ten jest straszny.
No.
Jezu, okropny jest to. Tego to się boję, ja. O, o, boję się tego, powiem ci.
Ale odciśnijcie palca, patrzcie. Wera, bierz kciuka.
Werka, odciskaj.
Bierz.
Poczekaj, ciocia nagra.
I tu, i tu, teraz tu.
O, o.
Wow. Bierz tę pamiątkę.
Teraz ja, teraz ja.
Tu ciotka. No, ciśnij.
Nie mam linii papilarnych, bo ja sobie z tym pumeksem ściągnęłam.
Dawaj, bierz kciuka prawego, prawy kciuk. Naciskaj.
Nie, ale ten jest straszny człowiek.
I tu przystaw kciuka.
Idźcie do celi, idźcie do celi.
Grażyna robi zdjęcie, Grażyna robi zdjęcie, tak kurwa chodzą i z tymi łapami, ona sama te paluchy wkłada, kurwa.
Dawaj czapkę. No. Spojrzymy mu prosto w oczy. Idziemy dalej. Marcin się boi, ale ja też się niektórych boję tych figur. Nie ma co się dziwić. O, jest i ojciec Mateusz, tak?
Ale jakiś taki mało podobny.
Oj, ale jaki zamyślony. Łukaniu, dawaj, zrobię ci zdjęcie z ojcem Mateuszem.
Ten podobny?
Tak, no dawaj. Zrobię ci fotkę z ojcem Mateuszem.
Ej, no patrzcie, ma zdjęcie super aresztowane.
Ale bliżej, przytul się. Czekaj. No.
Ty, ale czekajcie, bo jak to jest...
Tu jest chyba jego plebania, nie?
Jak na plebanii robi ta pani zawsze, to trzeba na kolana, no bo pod kołdrę.
Zrobić ci?
No. O Jezu, jak wpadłam w ten fotel.
Wygodnie, nie?
Bokiem.
A co z tabliczką? Nie.
Jest już. O, możesz odejść, aresztowańcu.
Dawaj. Nie chcę bliżej, chcę tam.
Niech się pani położy koło tamtego. <laughs> On strasznie wygląda. No bardzo. I łysy taki strasznie jest.
A, bo się można wpisać.
Długopis?
Tam jest. Jest, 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 jest.
Już jest po wyjściu? Już jesteśmy po?
No.
A co ma pod sutanną? Spodnie ma, zobaczcie, ubrany jest. No co ma pod sutanną?
No księdza oglądasz, no masakra, no wiesz.
Chciałam zobaczyć. No a ja wiem, ja chciałam zawsze zajrzeć pod sutannę.
Czy szły- szływka mu nie zrobili?
Nie, on ma normalnie spodnie, zobaczcie, dżinsowe spodnie ma.
Ja tu zaraz zobaczę, jak ty patrzysz.
Xymena! A zobaczymy, co ma pod spodniami?
To ściągaj! <laughs>
Ale czekaj, bo nie pod spodniami, tylko pod kołdrę to ta wchodzi zawsze, pani obsługująca, no pod kołdrę na kolana.
Nie strasz go tą miną.
Tak?
I do wyjścia się kierujemy.
Tak ją
O. Co, wpisujecie się? Wpisujemy się, Łukaszek?
Jest gruziutka cała i normalnie łazienka.
Całe zapełnione.
Wera się wpisała na księdze.
No wiem, wiem, wiem. Widziałem. Ale widocznie nie, nie...
A ty się wpisałeś, Karolek?
Ale wy chcecie tego globa bardziej teraz w dół, czy nie?
Teraz.
Nie wiem, zobaczymy.
Który dzisiaj mamy? dziewiętnasty listopad?
Tak.
Tak, jedenaście.
jedenaście dwadzieścia dwa.
Ale globa się co globa? W sensie jak glob ta Wera, że jest łazienka, jak
W końcu niedługo moje urodziny.
Świat według Bandi.
wchodzisz na samym końcu po lewej stronie.
W końcu niedługo moje
Proszę bardzo, Karolek.
O, Karolek.
urodziny.
No.
Za pięć dni.
A jak, czy jest łazienka na środku, tu gdzie
I wychodzimy.
No.
standardowo, czy jest za ścianą grudniową, to dalej ona jest na środku.
Proszę, tu prawdziwi aktorzy.
Ej, Eksymena, wróć, zdjęcie zrobię wam ładnie.
Chodźcie, dytka, zdjęcie zrobimy.
Gdzie?
Przed tym. Idziemy zrobić zdjęcie.
Z tych schodów.
Z schodów.
Chodźcie szybko.
Idziemy do foty. Ustawiamy się do foty. Zobaczcie, jaki piękny kościół. Jezu, jaki...
Piękny jest. Zobaczcie, jak jest piękny. No, to jest prawdziwy kościół, trzeba być cicho. Zobaczcie, co tam się dzieje. Bardzo ładny ten kościół, nie? Piękny jest. Jezu. Ja lubię takie miejsca. Śliczne. Piękny jest. Bardzo ładnie. Tam nie będę przechodziła, bo trzeba przejść przy, przez ołtarz. Nie będę przeszkadzać, bo się ludzie modlą. Ale jest cudownie. Jezu, te zdobienia, te złocenia, naprawdę coś cudownego. Dobra, wychodzimy, słuchajcie. Pięknie jest, nie? Cudowny jest. Idziemy, nie? Słuchajcie, akurat hejnał jest. Winko pijemy. <laughs> A co to za turyści? <laughs> Ładnie tu jest. O, zobaczcie, co się dzieje z gołębiami. Akurat. Pofrunęły. Ładnie tu jest i ładna pogoda nam się dzisiaj trafiła, jak zwykle.
To jedzie. Dobra, to ja
Zobaczcie, gdzie stoimy.
Jedź. Nie przyjedzie samochód, Paweł.
Przejedzie, a co to? Wszyscy tu stoimy.